Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam.
Zadanie siódme. Uprość wyrażenie. Następnie oblicz jego wartość, jeśli a jest równe jeden i dwie trzecie. No dobrze. Co my tutaj możemy zrobić? Najpierw zajmiemy się nawiasem kwadratowym, a w nim potęga potęgi, czyli wymnażamy wykładniki, zatem mamy a do potęgi trzy razy pięć, czyli a do potęgi piętnastej. Podzielić przepisuję, teraz w drugim nawiasie a razy do, a do potęgi drugiej razy a do potęgi ósmej, czyli a do potęgi dwa dodać osiem, zatem a do potęgi dziesiątej i wszystko do potęgi drugiej. Przepisujemy. Razy a do potęgi siódmej przepisuję i wszystko w nawiasie kwadratowym jeszcze do potęgi drugiej. Podzielić przez a do potęgi szóstej przepisujemy. Teraz w środku nawiasu tu mamy a do potęgi dziesiątej do potęgi drugiej, czyli a do potęgi dziesięć razy dwa, czyli a do potęgi dwudziestej. Resztę przepisujemy. Teraz mogę wykonać dzielenie, czyli mamy i mnożenie od razu, czyli mamy a do potęgi piętnaście minus dwadzieścia to minus pięć, plus siedem to plus dwa, czyli to jest a do potęgi drugiej. W nawiasie kwadratowym do potęgi piątej przepisujemy, podzielić przez a do potęgi szóstej. Wymnażam wykładniki potęg, czyli mamy a do potęgi dwa razy pięć, zatem a do potęgi dziesiątej podzielić przez a do potęgi szóstej. Wykonuję dzielenie, czyli mamy a do potęgi dziesięć minus sześć, czyli a do potęgi czwartej. No i teraz mam obliczyć wartość tego wyrażenia a do potęgi czwartej dla a równego jeden i dwie trzecie. Czyli w miejsce a wstawiam jeden i dwie trzecie, podnoszę wszystko do potęgi czwartej. Aby liczbę mieszaną podnieść do potęgi, muszę ją zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli mamy jeden razy trzy to trzy, dodać dwa to pięć, czyli jeden i dwie trzecie to pięć trzecich do potęgi czwartej. pięć do potęgi czwartej daje nam sześćset dwadzieścia pięć, a trzy do potęgi czwartej daje nam osiemdziesiąt jeden. Wyciągam całe, czyli mamy siedem całych i pięćdziesiąt osiem osiemdziesiątych pierwszych.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.